Na tym możesz stracić. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, czyli nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Dzisiaj, moi drodzy, e, przeżywamy uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa. Oczywiście też zaznaczam, przypominam, że w różnych miejscach, w różnych państwach to święto jest albo w czwartek przed tą niedzielą, albo właśnie dzisiaj w niedzielę. W Polsce już od dłuższego czasu ta uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa została przeniesiona na niedzielę. Niech to rozważanie Bożego Słowa prowadzi nas ostatecznie do tego celu, który dzisiaj wymierza nam Chrystus. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Niech wiara ostatecznie będzie wynagrodzona przez to, że ujrzymy Pana Boga twarzą w twarz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że dałeś nam swojego Syna Jezusa Chrystusa. Pan Jezus zstąpił na ziemię w chwili zwiastowania, kiedy za sprawą Ducha Świętego Maryja poczęła. To już było zstąpienie na ziemię i zamieszkanie pod serce Maryi w tym niezwykłym sanktuarium, jakim stała się sama Matka Najświętsza. Potem Betlejem, Nazaret, Nazaret i wiele różnych miejsc. Betania, Kafarnaum. Te miejsca, w których Pan Jezus się zatrzymywał. Teraz Chrystus wstępuje, powraca. I ja również pragnę pójść kiedyś tym śladem, który wyznacza Chrystus, dobry pasterz. O to się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z trzydziestego siódmego rozdziału Księgi Rodzaju.
Od wersetu dwunastego. Pewnego razu jego bracia poszli paść owce swojego ojca gdzieś w okolicach Sychem. Izrael zwrócił się do Józefa. Czyż twoi bracia nie są gdzieś tam na pastwiskach pod Sychem? Chciałbym cię wysłać do nich. Odpowiedział mu: jestem gotów. Izrael rzekł mu: idź i zobacz, czy dobrze się mają twoi bracia i owce. Potem przyniesiesz mi wiadomość. I wyprawił go z doliny Hebronu. Gdy przybył pod Sychem, napotkał tam jakiegoś człowieka, który chodził po polach. Ten człowiek zapytał go: czego szukasz? Odpowiedział: szukam moich braci. Powiedz mi, gdzie pasą. Rzekł mu ów człowiek: odeszli stąd. Słyszałem, jak mówili, idziemy do Dotain. Podążył zatem Józef tropem swych braci, znalazł ich pod Dotain. Nim zbliżył się do nich, oni dużo wcześniej zobaczyli go i z nienawiści postanowili go zabić. Bracia mówili jeden do drugiego: oto nadchodzi ten śniący. Chodźcie zatem, zabijmy go i wrzućmy do jednej ze studzien. Potem powiemy, pewnie pożarł go jakiś dziki zwierz. Zobaczymy, jaką moc mają te jego sny. Kiedy usłyszał to Ruben, próbował ocalić go przed spełnieniem ich zamiaru. Powiedział: nie bijmy go tak, by aż życie mu odebrać. I Ruben mówił im jeszcze: nie przelewajcie krwi, wrzućcie go do tej studni na pustkowiu, ale nie podnoście na niego ręki. Zamierzał bowiem ocalić go z ich rąk, a potem oddać go jego ojcu. Wiele różnych motywów, wiele różnych wątków. W pewnym sensie w tej scenie i w kolejnych fragmentach możemy widzieć pewne postawy symboliczne dotyczące Pana Jezusa, czyli jego współbracia, współbracia w wierze, Izraelici chcieli go zabić. Na krzyż z nim, ukrzyżuj, ukrzyżuj. To dostrzegamy. Dalej, moi drodzy, jeżeli chodzi o tego Rubena, w pewnym stopniu oczywiście, w pewnym stopniu, to jest symbolika. Możemy gdzieś tutaj widzieć tego Piłata, który stara się go bronić. Ja nie znajduję w nim żadnej winy. I potem został wrzucony do dołu, do studni, cysterna.
Z jednej strony mamy tutaj tę ciemnicę, ale z drugiej strony jest to pewna symbolika grobu, gdzie zostało złożone jego ciało. I to, o czym mówi Ruben, że, o czym mówi narrator, zamierzał bowiem ocalić go z ich rąk, a potem oddać go Ojcu, czyli ostatecznie Chrystus został oddany Ojcu przez zmartwychwstanie, przez wstąpienie do nieba, co dzisiaj y, wspominamy, uroczystość, którą dzisiaj obchodzimy. Ale moi drodzy, zwróćmy też uwagę na inne aspekty tego fragmentu z Księgi Rodzaju. Też jaki został tutaj popełniony błąd. Dalej widzimy może ten błąd wychowawczy, bo ojciec mu mówi, żeby poszedł do swoich braci. Idź i zobacz, czy dobrze się mają twoi bracia i owce, potem przyniesiesz mi wiadomość. Czyli wysyła go jako trochę takiego posłańca, jako pewnego stróża, czy nie zaniedbują tutaj swoich zadań, obowiązków, czy wszystko jest w porządku. No taki trochę policjant ze strony ojca, który być może ma coś swoim braciom powytykać, ma donosić, co robią dobrego, co robią złego i wraca. I to od razu psuje atmosferę. Na to też zwracamy, że dalej być może Jakub, ojciec, popełnia wobec swoich synów pewne błędy i wykorzystuje do tego, wykorzystuje do tego Józefa. Czasami, moi drodzy, w klasie jest tak, że jakiś nauczyciel ma jakiegoś swojego ucznia, pupilka i czasami niekiedy hmm, w sposób zły, niewychowawczy wykorzystuje go, żeby jakieś informacje pozbierać, co tam w trawie piszczy, jacy są dani uczniowie. Oczywiście mówię o takich bardzo niefajnych sytuacjach, rzadkich, ale czasami coś takiego może się yy, zdarzało. Yy, właśnie po, pokazuję tutaj atmosferę, do czego taka postawa, do jakiej atmosfery mogła doprowadzić. Atmosfery oczywiście niekorzystnej, ale też widzimy to, i do tego zmierzam, że Józefa nie było ze swoimi braćmi, czyli on nie tworzył tej wspólnoty ze swoimi braćmi. Zamiast pójść z nimi, nawet niech oni będą, nawet niech rozmawiają, czy się czasami pokłócą, czy się będą śmiać razem, czy będą razem palić ognisko, będą przyrządzać jedzenie. Wspólnota buduje więź, relacje, a on był odłączony. On był odłączony. I moi drodzy, przerzucamy to na trochę inny obraz. Kiedy po scenie zmartwychwstania Pana Jezusa yy, Chrystus przychodzi, nie ma tam Tomasza. Nie ma Tomasza razem yy, z uczniami. I on mówi, że nie wierzy, jeżeli nie zobaczę ran, to nie uwierzę. I dopiero potem, po y, tych kilku dniach, Chrystus z powrotem przychodzi.
Dlaczego? Właśnie, dlaczego jest taki problem tej niewiary? Bo nie ma go we wspólnocie. Tomasza nie było w dniu zmartwychwstania wieczorem we wspólnocie. To doprowadziło do pewnych wątpliwości. Tak samo tutaj, dlatego że nie ma zbudowanej wspólnoty między braćmi, także pojawiają się pewne komplikacje. I moi drodzy, my pamiętajmy o tej wspólnocie. Wspólnota rodzinna, różne spotkania, różne rocznice, różne spotkania zdrowe oczywiście, spotkania integracyjne. Budujmy tę relację, więź, dawajmy coś od siebie, coś dobrego, ubogacajmy się. Jest to zawsze okazja do tego, żeby się poznać, uczyć się drugiego człowieka, ale także, żeby zacieśniać te dobre relacje. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Maryjo, Królowo Rodzin, módl się za nami. Jeżeli chcesz zostawić intencję przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik. Nowy miesiąc, nowe postanowienie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Dobrej nocy. Szczęść Boże.